Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Ary, a w dzisiejszym materiale chciałbym Wam przedstawić nowe rybki. Tak, zdecydowałem się na zakup nowych ryb do mojego nowego zbiornika. Postanowiłem zakupić generalnie nowe ryby już nieco wcześniej, ponieważ chciałem przeprowadzić okres kwarantanny u tych ryb wraz z innymi rybami, które również do tego zbiornika docelowo trafią. I udając się do sklepu zoologicznego, jedynego tak naprawdę, w którym nabywam ryby, ponieważ są tam ryby dobrej jakości. Naprawdę ryby są sprawdzone, zdrowe i często pojawiają się również dosyć ciekawe, nowe gatunki, których do tej pory nie spotkałem w sklepach i to jest tak naprawdę jedyny sklep, w którym kupuję. I przybywając do tego sklepu, zauważyłem pewne dwa gatunki, które były również na mojej liście, którą to chciałem, których ryb chciałem właśnie nabyć do mojego nowego akwarium. Mamy tutaj dwa woreczki. Może zacznijmy sobie najpierw od tego, w którym właśnie ryb jest więcej. Generalnie jeśli chodzi o moje nowe akwarium, nie ukrywam, że jest to zbiornik stosunkowo długi, ponieważ ma on dokładnie 2,80 m. Także jest to akwarium bardzo długie. I chcąc tak naprawdę dopasować jakieś ryby ławicowe do tego zbiornika, ponieważ nie ukrywam, że będzie to akwarium w stylu amazońskim, <clears throat> chciałem dopasować jakieś ryby ławicowe. Jedną lub dwie ławice, ponieważ ja generalnie lubię mieć taką mieszaną ławicę. Bardzo, ale to bardzo długo zastanawiałem się nad wyborem właśnie ryb pływających w grupie. Pod uwagę brałem tak naprawdę kilka gatunków, kilka tutaj Wam Państwu przywołam. Myślałem generalnie nad fantomami czerwonymi, fantomami czarnymi, tetrą cesarską, neonami czerwonymi, zwinnikami Blehera, bystrzyk Pereza, bystrzyk Ornatus, miedzik. Między innymi te gatunki brałem tak naprawdę pod uwagę.
Lecz ostatecznie zdecydowałem się tak naprawdę na ten właśnie gatunek, który tutaj widzicie. Wcześniej już posiadałem te ryby w akwarium 180 litrów i generalnie byłem z nich całkiem zadowolony, ponieważ szczerze mówiąc, jeśli chodzi o kontynent Ameryki Południowej, właśnie zwinnniki Blehera lub też rodostomusy czy czerwonogłówki, ponieważ mamy tych ryb tego pokroju trzy gatunki. Co ja zakupiłem, dopiero się dowiem, ponieważ jeżeli te ryby będą w akwarium, zobaczę pełnię kolorystyki oraz będę mógł rozpoznać, co to jest za gatunek. Teraz ciężko stwierdzić. W każdym razie wszystkie te trzy gatunki ryb są jedynymi rybami, które naprawdę trzymają się wam ławicą. Jeżeli chcecie ryby ławicowe, trzymające się w grupie, cały czas w grupie, to szczerze mówiąc, to są jedyne ryby właśnie, które wam będą trzymały się po prostu zbitą grupą i będą aktywne. Wiele bystrzyków, tetr, są to ryby, jak ja to określam w cudzysłowie, stadne, ponieważ one trzymają się generalnie w grupie, ale na rozpiętości całego akwarium, wyznaczając sobie takie niewielkie rewiry. Także one nie tworzą takiej zbitej stricte ławicy jak właśnie zwinniki. Dodatkowo są to ryby bardzo, ale to bardzo społeczne i bardzo ruchliwe. Co myślę w genialny sposób będzie wyglądało w długim akwarium, na przestrzeni którego cała ławica będzie mogła pływać wzdłuż całego akwarium. Myślę, że będzie to wyglądało w znakomity sposób. Dlatego mój wybór padł właśnie na zwinniki. Dodatkowo są one bardzo atrakcyjnymi rybami ze względu na ich charakterystyczny czerwony łebek, który jest tak naprawdę krwisto-czerwonej barwy i dodatkowo bardzo ciekawie wyglądają w takim ciemnym, mrocznym akwarium. Ryby te będą w stadzie z drugim gatunkiem, na który się zdecydowałem. Są neony czerwone, które generalnie bardzo lubię i są to jedne z moich ulubionych ryb, jeśli chodzi o ryby stadne. I myślę, że w bardzo fajny sposób będą one kontrastowały właśnie z tymi zwinnikami. Neony z kolei fajnie mi ten akwarium rozświetlą i dadzą mi, chodzi po prostu o ciekawe ubarwienie, ponieważ te neony są bardzo fajnie tak intensywnie niebiesko ubarwione. Ten charakterystyczny niebieski pas. Na chwilę obecną mamy tutaj tych blecherów 14, ponieważ tylko tyle było. Są to jednak stosunkowo często wybierane przez ludzi ryby i stosunkowo szybko są one zakupywane.
Generalnie, jeżeli chodzi o moje nowe akwarium, jeżeli chodzi o ławicę tych ryb, najprawdopodobniej około 30-40, no taki absolutny minimum, ponieważ ławica to jednak powinna być spora grupa i aby to się ciekawie prezentowało i aby te ryby przede wszystkim się fajnie czuły, to jednak tą większą ławicę jednak wolałbym o to zadbać, żeby mniej więcej właśnie tyle ich było. Lecz zdecydowałem się właśnie na zakup tych właśnie ryb. Dlaczego wybrałem je, potwierdzając to, co wcześniej mówiłem, zobaczcie na kolejnych filmach, widząc, w jaki sposób te ryby się zachowują. Najlepiej generalnie są one teraz na chwilę obecną, myślę, że są to jedne z najznakomitszych wyborów do skalarów oraz większych pielęgnic. Jeżeli mniejsze ryby czują respekt wobec większych oraz po prostu wolą trzymać się po prostu w ławicy, dlatego właśnie te zwinniki są świetnym pomysłem, ponieważ przy skalarach, które generalnie nie interesują się w zupełności tymi zwinnikami i mają je kompletnie gdzieś, te zwinniki jednak wolą trzymać się w grupie, co jednak jest znakomitym plusem i myślę, że do zbiornika ze skalarami dużego, długiego akwarium naprawdę jest to jeden z najlepszych wyborów. Przechodząc do drugiego woreczka, który jest nieco ciekawszy moim zdaniem. Teraz ciężko generalnie go zaobserwować, ponieważ oczywiście wtedy, kiedy nie chcemy filmować innych ryb, to one oczywiście muszą być w środku kadru i tutaj mój Bron, czyli mój skalar Shoko, mój ulubiony, musi być w centrum uwagi. Za chwilkę inne pewnie zaraz przepłyną, ale przechodząc do drugiego woreczka. Mamy tutaj skalary, jak też zapewne zauważyliście, lecz generalnie nie są to takie typowe skalary, jak ja posiadam, czyli nie są to takie skalary koi, jakiś odmian takich barwnych. Są to takie dosyć nietypowe skalary, które generalnie nie planowałem. Ale gdy zobaczyłem je w sklepie, stwierdziłem, że warto spróbować oraz bardzo, ale to bardzo mi się te ryby spodobały na żywo. Generalnie, jeżeli chodzi o opis, pod jaką nazwą te ryby były mi po prostu sprzedawane, były to generalnie opisane jako Altum Peru F2. Szczerze mówiąc, nazwa stosunkowo ciekawa, ponieważ no jednak altumy są stosunkowo trudnymi oraz drogimi rybami, ale szczerze mówiąc, ja jestem pewien, że to altumy nie są, ponieważ altum wygląda nieco inaczej oraz cena po prostu byłaby zdecydowanie większa. Ale patrząc na zachowanie tych skalarów oraz wygląd tych ryb, porównując je do wszystkich innych skalarów, które były w sklepie, Śmiało mogę powiedzieć, że nie są to takie zwykłe, typowe skalary hodowlane. Przede wszystkim jeżeli chodzi o zachowanie, które panowało w zbiorniku. Te skalary jako jedyne ze wszystkich, porównując je do innych skalarów w zbiornikach, trzymały się cały czas grupą i to taką charakterystyczną, również zbitą grupą, pływały taką ławicą bardzo charakterystyczną właśnie dla skalarów w naturalnym środowisku. Generalnie pływały w taki dość specyficzny sposób. Jeżeli zaobserwujecie sobie, w jak naturalnym środowisku pływają na przykład spłoszone skalary czy jakieś paletki, to one nie pływają tak jak na przykład te zwykłe. Wiem, że to brzmi stosunkowo śmiesznie, że no rybę, skala pływa inaczej niż inny, ale jednak jest to ta różnica. Ponieważ generalnie teraz tego może nie widać, ponieważ one są w tym woreczku, ale mają one ten swój charakterystyczny taki wysoki, igiełkowaty kształt. Nie są to tak jak te moje pozostałe skalary, czyli nie mają one po pierwsze zaokrąglonych tych, delikatnie mówiąc, tych płetw. Te płetwy tych skalarów są naprawdę wysokie, strzeliste, a również ubarwienie jest bardzo ciekawe, ponieważ mamy tutaj te równe pasy, które są, generalnie jeżeli chodzi o pasy tych ryb, są one identyczne jak u skalarów Peru. Są takie same jak u skalarów Peru. Ubarwienie również dosyć charakterystyczne, ponieważ ciemniejsze, takie brązowawo-oliwkowe ubarwienie górnej części ciała. Ryby są jeszcze młode, także one nie są w pełni ubarwione. Lecz szczerze mówiąc, jestem na bank pewien, że te ryby mają w swoim niedalekim, że tak to określę, rodowodzie jakąś rybę dziką. Może F3, może F4. Ciężko mi stwierdzić, czy to jest na pewno altum peru, czy to jest inny gatunek. Na pewno nie są to, na pewno mogę wykluczyć, że to nie są nanaje, ponieważ nie ma jakiegokolwiek <clears throat> zabarwienia tego czerwonego. Obstawiam, że bardziej w kierunku właśnie altumów, tych peruwiańskich, mogą coś ewentualnie mieć. Ale to są generalnie, tak jak mówię, bardziej F3, F4 bym obstawiał. Nie jestem w stanie uwierzyć, że to są F2. Ale na 100% jestem pewien, że to nie są takie zwykłe, typowe pasiaki. Patrząc przede wszystkim na zachowanie tych ryb oraz to, w jaki sposób zachowywały się przy karmieniu, ponieważ oczywiście poprosiłem, aby były nakarmione te ryby. Widzę, że te ryby nie zachowywały się tak typowo jak wszystkie inne skalary.
One trzymały mi się taką, w tym sklepie trzymały się taką stricte zbitą ławicą. Generalnie one były w tym samym akwarium co te zwinniki, które obok widzicie. I oba gatunki trzymały się tak naprawdę ławicą. W pozostałych akwariach skalary, no one były takie rozłożone na przestrzeni całego akwarium, no i tak sobie pływały jakoś tak nieszczególnie się sobą interesowały. Jeden drugiego raz za czas tam szturchnął, przegonił, ponieważ akwaria są w sklepach jak zwykle przerybione, ale to jest kwestia normalna, jak to w sklepach bywa. A te osobniki właśnie trzymały mi się generalnie ławicą. Wybrałem sobie 4 osobniki z tych skalarów. Było ich około 8, lecz kilka z nich miało dolną płetwę tak bardzo igiełkowato, jakby to określić pod kątem prostym, po prostu zniekształconą. Także wziąłem po prostu wszystkie te ładnie wyglądające, ponieważ był bardzo duży kontrast. Kilka szczurków takich typowych oraz kilka takich świetnie po prostu wybarwionych. I one są bardzo generalnie ciekawe i bardzo mnie one zaciekawiły i zobaczymy, co po prostu z tych skalarów wyrośnie. Aż jestem bardzo sam zaciekawiony, ponieważ ogromnie mi się one spodobały i zobaczymy, aż jestem sam ciekaw, może ktoś, kto się zna w późniejszym wieku tutaj się wypowie na temat tego, czym one są. Ja